Mój piesek, Fafik, on był taki dziwny, bo on wskakiwał na kanapę i, i, i tak dziwnie podskakiwał na niej. Takie coś różowe się pojawiało, podobne do szpinki mamy. I, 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 i on tak skakał, skakał, później takie mokre było. Ja się zastanawiam, co Fafik robił na kanapie. No to ja żem też wszedł, ta, tak wziąłem też tą poduszkę i, i tak zacząłem skakać, ale tak fajnie, dobrze było, że aż mi spodeneczki, majteczki się sunęły i tak skakałem i mój, mój siusiaczek się podnosił i skakałem dalej, ja tak Fafik, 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 obróciłem się, a tutaj wujek stoi za mną z wyciągniętym telefonem i chyba też zrobił zdjęcie. I on pobiegł szybko do łazienki. Ja tak nie wiedziałam, o co chodzi, się wystraszyłem, ale tak dalej skakałem i tak spojrzałem na Fafika. Fafik, to fajne! I tak skakał, nagle też poduszeczka biała się zrobiła. Uciekłem szybciutko, chciałam pójść do łazienki, bo miałem całego jakimś białym czymś, jakimś białym o, oblepionego, a tam zobaczyłem wujka, bo zapomniałem sobie o nim i on też miał wyciągniętego. Ja tak powiedziałem do wujka, wujku, ty też skaczesz? On tak do mnie popatrzył, powiedział, chodź na kolana, to poskaczemy. Ja tak się wystraszyłem, bo on miał strasznie dużego siusiaka i uciekłem do kuchni i na stołeczku już sobie umyłem. Później poszedłem do pokoju i odpaliłem Fortnite'a i tak teraz tutaj, no, tak.